Walentyna Poczykowska. Kiedy pracowałam w Fastach, to moje nazwisko było Gierasimiuk. To były lata sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć. To był niecały rok. To było stanowisko zapisywacz produkcji. Wtedy rozkręcał się taki nowy dział w Fastach. To była, to była wykańczalnia. Jeszcze pamiętam, że tam pracowali jacyś młodzi, młodzi Niemcy i Szwedzi i ta hala produkcyjna jeszcze nie była, nie była całkowicie wykończona.
Proszę powiedzieć, jak się Pani znalazła w Fastach?
Pracował mój brat. No i <clears throat> oni zakładali zespół muzyczny. A mój brat grał na gitarze. <clears throat> I to nieźle grał. Był tam też taki pan Janusz Jankowski. On pracował w radiowęźle w, w Fastach. Zresztą potem był naszym kierownikiem zespołu. On był bardzo muzykalny. Puszczał muzykę na, na wszystkie wydziały. Poza tym <clears throat> jakieś wiadomości, które trzeba było przekazać wszystkim pracownikom, to też, też to robił. Ten radiowęzeł mieścił się tuż za wejściem do Fast, także bardzo często u niego w tym, w tym jego kantorku spotykaliśmy się. A mój brat, mój brat ściągnął mnie tam, dlatego że dobrze śpiewałam. Powiedział, że, <clears throat> że mogę być solistką. No i od tego się zaczęło. A że
Ile miała Pani lat, przepraszam?
ile lat miałam? No, po maturze osiemnaście chyba. No i był też z nami bardzo dobry muzyk, młody, też w moim wieku, może nawet młodszy ode mnie, Andrzej Zubrycki.
Grał na gitarze. Każdy szanujący się zakład produkcyjny miał wtedy swój zespół muzyczny. Więc Fasty nie mogły być inne. A że Fasty to był bogaty zakład produkcyjny, więc oni, widząc nasz zapał, oni kupowali nam instrumenty. I to nawet dobre instrumenty. Ja pamiętam, że chłopcy to po perkusję pojechali do, do Łodzi, bo tylko tam ktoś produkował jakie, jakieś bardzo dobre perkusje. Pamiętam nazwy nawet, to było perkusja Szpadrewskiego chyba. Mogę się, <laughs> mogę się mylić, ale, ale wydaje mi się, że tak. Więc instrumenty mieli od Fast, nagłośnienie, wzmacniacze. To wszystko, wszystko było przez nich kupione.
A czy inicjatywą zakładu też, żeby to był big beatowy zespół, czy oni woleli na przykład, żeby to był raczej ludowy, bo raczej mi się wydaje, że w tamtych latach to zakłady miały takie...
Nie, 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 nie.
Nie?
Wtedy, wtedy już zaczął się trend tego big beatu, tej nowoczesności, bo to wtedy tak, wtedy, wtedy były modne już takie zespoły jak czerwono, niebiesko-czarni, czerwono-czarni. To, to w tym samym czasie powstawało. No i właśnie wtedy był ten trend na, te, na powstawanie zespołów, na tworzenie, tworzenie piosenek polskich, bo ogromne trudności były z tym, żeby, żeby słuchać muzyki zachodniej. To wtedy włączało się ten chyba B B C, czy to był Luksemburg, Radio Luksemburg. I wtedy Jankowski, czy tam mój brat, ponieważ mieli te magnetofony szpulowe takie, więc nagrywali tą muzykę, ponieważ Jankowski był basistą, grał na gitarze basowej, a miał bardzo dobre ucho, bardzo dobry słuch muzyczny, to tak nawet ściągał tam od nich te aranże. I potem na podstawie tego no, sam trochę tworzył.
No ja to zasłynęłam z tego, że śpiewałam piosenkę Odpowiedź niesie wiatr, czyli Blow to the Wind. To, była, to był y, przekład na język polski. A śpiewałem chyba Bob, Bob Dylan. No to to, co nawet mam nagrane na, płyt, na płycie, to tylko ta jedna, tą jedną piosenkę. A oni z kolei to też mieli dużo przekładów z piosenek zachodnich, no i trochę własnych, ale, ale te ich własne, to, to ja już w tej chwili nie pamiętam, czy to były y, tylko ich kompozycje, czy to, czy to też na, na podstawie, wie pani, tych zachodnich.
A kto pisał teksty?
No najczęściej to Jankowski. On znał trochę angielski, także no, to był zdolny i muzycznie, i tak, taki, taki tekściarz był.
A poza tym w mieście, czy byliście rozpoznawalni w Białymstoku?
O, chyba tak, ale regularnie występowaliśmy na wieczorkach tanecznych. W, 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 w obecnej Famie, w tej kawiarni, to była kawiar- też kawiarnia związków zawodowych, to regularnie w piątki odbywały się wieczorki taneczne dla y, osób pracujących w Fastach. Ale najczęściej to przychodziła taka, taka młodzież, młodzi ludzie. No i ja pamiętam, że tak miałam około dziesięciu piosenek y, y, swoich. Oni też grali do tańca. Y, no i, i ludzie bawili się, tańczyli. A ja piosenki praktycznie wybierałam sama, te, które lubię. No. A że kiedyś jeszcze, y, y, ponieważ byłam w trzecim liceum i tam był też kabaret y, szkolny prowadzony przez y, pana Synetelskiego, To ja tych piosenek miałam sporo. No i tak na początek, kiedy dopiero był rozruch tego naszego zespołu, to ja, ja miałam co śpiewać.
I na przykład?
Plus to, co... No na przykład to była piosenka Mały Pan, to, była, to było Portofino, to była y, hmm, Banjo Boy. Kiedyś nawet zrobiłam taką piosenkę, bajeczkę, był sobie król, był sobie paź i oni też ładnie zaaranżowali to. No.
Czy takie szlagiery ówczesne?
Takie szlagiery, tak, tak, to, to, co, to co się ludziom podobało.
Mhm. Mhm. A proszę powiedzieć, czy Państwo zarabialiście coś za te występy, czy nie? Czy to było jakoś Wam płacone, czy to na zasadzie hobby tylko?
To było tak, próby to oczywiście musieliśmy odbywać no, gratis. Natomiast kiedy, kiedy graliśmy tak na tych wieczorkach tanecznych, no to, to, to zarabialiśmy. Ja zarabiałam o połowę mniej, dlatego że ja, ja mniej od nich napracowałam się, bo jeśli ja miałam dziesięć piosenek, to ja mogłam sobie pobawić się, potańczyć. Mieliśmy stolik służbowy, ale było tak, że zawsze ze dwie koleżanki przyprowadzę, bo to były też dziewczyny młode, które nie miały pieniążków na, na wstęp. Mieszkały jeszcze przy rodzicach. No i po prostu bawiłyśmy się na tym wieczorku.
Mhm. A to były pieniądze, jak tak Pani porównuje ze swoją pensją, to były znaczące pieniądze, czy to nie?
No. Nie, nie, nie. Na tamte czasy to chyba oni mieli po sto złotych, ja miałam pięćdziesiąt złotych. Jakoś tak.
Za pięćdziesiąt złotych co można było kupić? Żeby tak jak gdyby uzmysłowić sobie, ile to było.
Mm-hmm. Może dwie pary pończoch. To by...
A ilu członków liczył w sumie zespół?
Wtedy, kiedy ja byłam, to tak Ja. Ale tak, ja byłam solistką, a poza tym wszyscy inni też śpiewali. Także jeśli ja na przykład miałam jakąś piosenkę, to, to oni dorabiali tam chórki, albo nieraz śpiewałam w dwugłosie z Januszem, albo doszedł do nas jeszcze taki Jurek Siedziukiewicz, który y, y, też był osobą śpiewającą, no to y, y, we dwójkę z nim śpiewaliśmy. No to tak. Raz, Jurek dwa, Andrzej trzy, cztery, pięć osób. Ale w międzyczasie to jest, to, to jeszcze dochodziły różne osoby. Na przykład na skrzypcach czasami podgrywał chłopak, który doszedł do nas, ale na krótko. To był Przemek Malisz chyba, Przemek Malisz. Był też chłopak, który grał na akordeonie, też taki dochodzący. Ja mówię pani tylko o tym, kiedy ja byłam tam, bo to był sam początek, to był rozruch. Ale Diamenty, ten zespół Diamenty, to utrzymywał się chyba jeszcze przez kolejne dziesięć lat albo i dłużej. To ja już pani więcej nie powiem, co tam było, jakie, jakie tam były zmiany, jakie, jakie przetasowania. Ja poszłam na studia i to się skończyło.